Witam serdecznie. Robert Karaś, długo niewidziany. Szczerze mówiąc, to zabiegałem o wywiad z tobą, nawet pisałem kiedyś, też rozmawiałem z trenerem Szyszką. Rozumiem, że treningi idą cały czas.
Tak, nie było mnie tutaj, więc jakby ciężko było jakikolwiek wywiad. Treningi w sumie zrobiłem 7 do tej walki, bo ja cały czas przygotowuję się gdzieś tam do swoich wyzwań, więc teraz totalnie do skoku. Ale to może i lepiej dla kibica, bo będzie prawdziwy taki freak fight, nie?
Dwóch przeciwników masz, to jest w grze naprawdę w tej chwili?
Tak, jest nas trzech, na początku bijemy się każdy z każdym, jak jeden odpadnie, a nie ma... Są knockdowny, natomiast nie ma ich trzech, możemy się tam bić w nieskończoność. Tylko knockout może zakończyć walkę i narożnik i chyba sędzia, czy tam lekarz. A tak to bijemy się cały czas no limit. Jak jedna osoba odpadnie, zostaje dwójka, mamy dopiero półtorej tam minuty przerwy i robimy, przepraszam, <laughs> inaczej, jeszcze raz, bo ludzie to nie zrozumieją. Najpierw bije się jedynka z dwójką, dwójka z trójką, trójka z jedynką i tak w kółko. Później jest półtorej minuty przerwy i jest finał, no limit, więc bardzo trudna walka, ale dla mnie takie warunki są dobre, bo ja się tam odnajdę na pewno.
Słuchaj, ostatni pojedynek 2 lata temu, 3 lata temu w Krakowie.
Nie wiem, czy to już tyle minęło. Nie, rok, półtorej roku?
<laughs> Nie, z 2 lata na pewno.
Tak? No to
Z 2 lata na pewno, bo ja pamiętam rok temu to było dokładnie chyba jakoś zimą w Krakowie.
wrzesień 23. Wrzesień 23.
Wrzesień, a to był wrzesień?
Mhm.
Może wrzesień, może, przepraszam, mogłem się pomylić. Jak w ogóle ten czas i jaki miałeś kontakt w tym czasie ze sportami walki? Ze sportem masz zawsze, wiemy, ale jaki miałeś kontakt ze sportami walki?
Nie miałem, bo po prostu przygotowałem się do tych Ironmanów dzień po dniu, do challenge'u i jakby jak nie miałem zaplanowanej walki, to nie trenowałem tego. Bo ja powiedziałem, ja będę to łączył, ale tylko jak będzie taka konieczność, a tak to muszę się skupić jeszcze na swoich wyzwaniach, bo to jest moje główne źródło dochodu.
Te walki nie są na tyle opłacalne, żeby był to dodatek albo, no nie wiem, żeby można było sobie kupić dodatkowo coś do treningu, urządzenia, odżywki, nie wiem, to pewnie sponsorów masz, ale mówię tutaj o powiedzmy jakimś dodatkowym asortymencie, który mógłbyś mieć. Po prostu górką pieniądze.
Jakby nie były jakby interesujące, to mnie tu nie było, więc to są dla mnie interesujące pieniądze, dlatego byłbym głupi, żebym z tego nie korzystał.
Miło słyszeć. Okej, czy to są, powiedzmy, mógłbyś porównać start w gali freak fightowej, a start załóżmy w Ironmanie, jeśli chodzi o poziom finansów? Czy to inaczej zupełnie wygląda?
Nie wiem, ile zarabiają zawodnicy w Ironmanie, na pewno mniej niż ja za walkę, ale jednak W moim ultra to bardziej chodzi o to, że jakby ja żyję cały rok z kontraktów. To nie jest tak, że ja mam płacone po wyścigu. Jak jestem w tym ultra, nie wiem, robię jakiś wynik, który jest niesamowity dla kibica czy dla sponsora, to po prostu mam tych sponsorów, więc mam do tego talent. Moje ciało jakby, póki moje ciało podaje, to będę to robił, bo też nie byłbym głupi, gdybym nie korzystał z talentu. A tutaj gdzieś z rozpoznawalności, bo jednak freak fighty rządzą się innymi prawami, tu trzeba być rozpoznawalnym, mieć jakąś tam swoją charyzmę, póki mnie tu chcą, to też idę dwutorowo, bo jak jestem młody, gdzieś tam silny, zdrowy, to będę to robił.
Właśnie, jak ty znosisz kontrowersje, bo nie ma co mówić, trafiłeś pod obstrzał prasy, pod obstrzał kibiców, hejterów i tak dalej, i tak dalej. Jak ty jesteś w stanie to wytrzymać?
Wiesz co, ja już na tyle znam życie, że wiem, jak to życie wygląda, jak możesz po porażce gdzieś popłynąć i przejebać to życie, możesz gdzieś po porażce, mówię, przepraszam, po sukcesie. Możesz odnieść sukces i gdzieś popłynąć, bo jest wielu takich zawodników, że potem nie dowozi życia. Tak samo u mnie stała się jakaś, no dla niektórych byłaby to wielka tragedia, dla mnie no to był trudny etap, ale ja jakby od razu stawiam dobre potem kroki i no kocham życie, chcę być szczęśliwy, więc robię po prostu dobre ruchy. Czy coś mi nie wychodzi, czy coś wychodzi, to dalej jakby żyję. No, każdy ma jakieś mniejsze czy większe niepowodzenia, każdy ma pasmo sukcesów, bądź jakiś czas go nie ma, no tak kurwa wygląda życie, więc to jakoś nie odciska mocnego piętna na moim życiu. Natomiast bolała mnie ta niesprawiedliwość i ta narracja, no ale chuj, no ludzie nie rozumieją, że ja się do tego przyznałem, sam do tego wyszedłem. Mnie tylko co bolało, to, że kurwa wiedziałem, że to było do MMA, tylko o to mi chodziło. O nic więcej. To jest tak temat przerąbany, że już mi się nie chce o tym gadać.
Roberta za nogę, posadka, bam, nie, żartuję.
Myślałem, że przejść teraz.
To zapytam ciebie tak, bo wielu sportowców właśnie zmagało się z tego typu problemami, chociażby Lance Armstrong. Ty gdzieś zawsze analizujesz takie rzeczy, że komuś przybito doping, przybito powiedzmy całą litanię i tak dalej, i tak dalej i gdzieś go wrzucono na taką półkę i teraz albo on sobie z tym poradzi, albo po prostu no, mogą nawet źle skończyć ci ludzie, bo wiesz, ludzie pod obstrzałem hejtu, pod obstrzałem codziennych wiadomości, kiedy otwierasz internet i na pierwszej stronie wyskakuje Lance Armstrong to, Lance Armstrong tamto, brał to, brał tamto. Jak ty w ogóle na to patrzysz? Czy to jest dla ciebie tak trudne?
Czy wiesz co, to jest zupełnie co innego. U Lance'a jest coś takiego, po pierwsze go nigdy nie złapali, sam się do tego przyznał, ale jednak, no wiesz, on brał
Ale inni się nie przyznali.
po pierwsze. Po drugie, on brał rzeczy, które są do jego sportu i to mu tam pomagało. I jakby i centralnie pod to robił, tak? Całą tą kurwa nie wiem jak to się mówi, całe te cykle, żeby po prostu jak najlepiej wypadać tam, więc jak ja bym coś takiego miał, ciężko byłoby mi wrócić. A jak ja wiem, jak moja sytuacja wyglądała, bo to są skrajne sytuacje, to ja nie mam z tym problemu, żeby dalej to robić, wrócić i jeszcze pokazać, że będę najlepszy.
Robert, tobie się chce cały czas codziennie rano wstać, przepłynąć te kilometry, przepedałować cały ten, powiedzmy, kilometraż na rowerze i jeszcze pewnie wieczorem pójść pobiegać, żeby nogi się nie zastały.
Tak, no to jest piękna praca. Jak sobie tam policzę, to w najgorszych takich dniach trenowałem gdzieś tam 6 godzin, a tak to trenuję pewnie 4.
Ale 6 godzin jesteś poza czasem i przestrzenią, wiemy, jak to wygląda.
Wiem,
To jesteś na sali na przykład w sportach walki, z kimś zawsze pogadasz, zatrzymasz się i tak dalej. Tam się nie zatrzymasz, tam jesteś sam. Jak ty sobie z tym radzisz?
ale czasem fajnie jest odetchnąć, wiesz, to jest taka nawet, można powiedzieć, forma medytacji.
6 godzin.
Ja mówię, w najgorszych dniach tak wychodzi, a jak trenujesz te 4 godziny i to masz rozbite, to to jest przyjemne. Jak ludzie nas oglądają, dla nich to może być śmieszne, bo ja jakby bardziej podziwiam ludzi.
Ale nie gadaj, że jest przyjemne, jak wiosłujesz od ściany basenu do ściany basenu i tak naprawdę zmagasz się tylko z myślami. No ile dziennie musisz przepłynąć kilometrów? 10? 12?
Ale jak spojrzysz na basen, tam chodzą ludzie, którzy się nie ścigają, jednak robią to po 10-12 godzinach pracy, idą właśnie na taką aktywność, na basen, na siłownię, na rower, a ja to robię i mi za to płacą, więc ja jestem w dużo lepszej sytuacji i nie lubię, jak o mnie się mówi o jakimś kurwa herosie, jak ma dużo roboty, bo wiem, że inni potem to robią dla przyjemności, a dla mnie to jest połączone, więc ja naprawdę mam piękne życie. A ile pływam kilometrów? Co ty? Ja pływam około 4 dziennie, ja nie pływam więcej.
Wystarczy?
Tak, tak.
Bez problemu?
Bez problemu.
Ale czwórka to też nie jest mało.
Niecała godzina, więc to moment.
Słuchaj, cele sportowe, bo tak, tutaj załóżmy, że wygrasz walkę, jedną, dwie, gdzieś jeszcze będziesz myślał o kolejnych startach, bo jednak gdzieś ktoś pewnie zaoferuje pieniądze, tak? Organizacja Fame MMA, z którą byłeś związany, też cię mocno wspierała. Był taki etap, że cały czas byłeś tam gdzieś w mediach społecznościowych i tak dalej. Jak w ogóle patrzysz na to? Czy jednak zdecydujesz się na po prostu uprawianie swojego sportu i tutaj to już jest ostatnia przygoda?
Nie, ja już 2 lata temu to powiedziałem, że będę to łączył. Póki będę miał taką możliwość, będę to łączył. A tak jak powiedziałaś, Federacja Fame mnie bardzo wspierała i nie wiem, jak się potoczy z Prime'em. Jestem tutaj, wspierają mnie. Mam nadzieję, że ta historia będzie trwała długo.
Jeśli chodzi o, powiedzmy, o ten wysiłek taki stricte z tego ultramaratonu, kiedy siedzisz, gdzieś tam masz obcierane ręce, nogi i jeszcze nie wiadomo co, a wysiłek i ból w sportach walki. Da się to porównać?
Zupełnie inny wysiłek, zupełnie inny ból. Jakbym zajmował się zawodowo MMA, to bardzo byłbym pewnie przez pierwszy okres czasu rozbity. Każdy sport jest ciężki, jak podchodzisz do niego poważnie. Tu jedynie co jest fajne, że mniej to czasu zajmuje, ale ja, tak jak powiedziałem ci, zrobiłem tylko 7 treningów, miałem rękawice 7 razy. Wiadomo, że tam jak ja nawet biegałem czy coś robiłem, to też pod to starałem się zadania układać, ale jednak coś u mnie jest innego wiodącego, więc ja nie mogę powiedzieć, porównywać tego teraz, bo ja się tym nie zajmuję. Ja tylko tu jestem, żeby dać po prostu się wszystko, pokazać charakter i cieszę się, że jest walka na moich zasadach, bo no limit.
Ci rywale, gdzieś z nimi cokolwiek cię łączy, gdzieś wcześniej ich zaobserwowałeś, bo to są nowe postacie, pewnie w tamtym czasie, kiedy ty walczyłeś i nie było ich w ogóle w grze.
Tylko wiem, że jeden boksował po prostu tam 3 czy 4 lata, a drugi, nie wiem, ktoś z Love Island. Nie znam tych chłopaków. Nic o nich nie powiem.
Czyli nie ma złości albo jakiejś, powiedzmy, no normalnie trzeba wyjść i zrobić robotę?
Tak, ale wiesz, co jest fajne, że niektórzy tu muszą zrobić, wiesz, jakieś show i tak dalej, a przy mojej walce dobre jest to, że to może pójść viral na świat, bo jeżeli ta będzie walka trwała 30-40 minut, nie wiem, jaki tam oni mają charakter, ale jak jest tam pięściarz, to może się okazać, że to będzie coś pięknego później, więc ja wiem, że mogę zyskać tutaj tym, jak wygląda moja formuła, wiesz co chodzi, więc i dla Prime'u dobrze, i dla mnie.
Tam jest taki Jarek Ninja, nie wiem, czy widziałeś, Viral z nim zrobił robotę.
Dokładnie, a o to chodzi tutaj w federacji, jak najwięcej takich rzeczy, żeby poszło w świat. Ja myślę, że na naszej walce, jak oni mają łeb, psychę, to jak nie ma knockdownów i kurwa naprawdę możesz się bić i bić, to może być piękne widowisko i pójść daleko, nie? Więc o to chodzi, żeby Prime daje szansę i im, żeby tutaj zabłysnąć, to my musimy teraz to oddać. Nasza formuła jakby na to pozwala, więc zobaczymy.
Na koniec chciałem cię zapytać o jedną rzecz, bo pojawiło się w prasie ta kwestia Bahrajnu, reprezentacji i tak dalej. I nie wiem, czy to prasa gdzieś podkręciła takie tytuły, że ty zmieniasz obywatelstwo, że zostawiasz i tak dalej. Gdybyś ty mógł to powiedzieć tutaj.
Nigdy czegoś takiego nie powiedziałem. Jakiś jeden debil to przekleił, znaczy napisał, a inni debile to przekleili, wiesz jak to jest. Jak to media.
Dlatego chciałem cię zapytać o to.
Jak to media, no.
Czyli to taką ma genezę, tak?
No a jak?
Dzięki wielkie. Wszystkiego dobrego. Widzimy się jutro w programie.
Dziękuję.